Hej, to znowu ja i dzisiaj jestem z...
Mają.
I Erykiem.
I tak.
I dzisiaj...
I pozdrawiam Natalię, oczywiście, bo zaprosiła mnie do grupy, nie wiem dlaczego, ale okej.
I ja dzisiaj mogę być ze sterem. Mogę, ale nie wiem, czy się zgodzisz.
No właśnie. Poczekajcie. Poczekajcie. My sobie nagramy razem i... Ajajaj. Poczekajcie. <laughs> Dobra. No nie! Z myczami nie można tak biegać szybko, no kurde. No nie. O, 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 dziękuję.
Teraz, teraz ty się głupio zachowujesz.
Dobra. Tu.
Dobra, mogę i mogę...
Poczekaj! Dobra. E, a więc tak. Nagrywam.
Bo ja dawno nie miałam.
No.
A ty codziennie grasz.
O kurde, źle napisałam.
Bo ja mam stare i rada zawsze.
E, K... K... No. Wiedziałam, że to powiesz. Poczekajcie.
Dobra, później napiszę teraz.
Ble. E.
Okej, super kanał. Dobra, teraz idę do ziomusia. T- tak, e, do takiego rudego pana. Ej, no, ej, ale się ścina gra, jak nagrywamy, nie?
No, ścinam się tak.
Dzisiaj robiliśmy tyle bugów. Ja skoczyłam na ogromny kamień, nie wiem jakim cudem.
Hm. I na, na samochód.
I... Tak, i <laughs> skoczyłam na samochód i w płot wjechałam. Znaczy, byłam w płocie. U, psy, uch, na pewno mi się uda. Muszę to wygrać. Dziękuję, za, że zajęłaś się dzisiejszą... Pomagasz mi tak bardzo.
Dobra, odpiszę. Nie lubię, kiedy nie odpisuję. Nie.
Ne.
Nie musisz.
Niech nie, nie idzie, no bo to ten. No, nie musisz, ale.
Możesz.
Dobra. I tu mamy warunki spełnione i ja bym chciała gdzieś przed siebie jechać. Przed siebie idź! Eee, miałam skoczyć na samochód. Jestem dzisiaj strasznie...
Się uderzyłam.
Strasznie... Pokażę, pokażę wam jednego buga. Ja tylko muszę zdjąć, zdjąć z konia. Wziąć z konia muszę.
Joj.
No nie, nie, bug się teraz nie uda, dobra. E, to się udaje tylko w stajni. Dobra. We for go, watching the rainbow. Nie! Znowu wjadę w płot.
Dobra, bo ta Natalia pomyśli, że my jakoś, wiesz, jedziemy jakoś, wiesz.
<laughs> Ale dobra, poczekaj, no to ja już jadę normalnie. Ja bym kręciła kamerą, ale mi się nie chce. Bo wyobraźcie sobie, że jeszcze nie umiem. Ale dobra. Yy...
No bo ona e, nie gra często, bo ma zepsutego kompa.
No właśnie, dlatego będzie niedługo w naprawie i ja sobie naprawię kompa i będę również nagrywać Star Stable.
No.
Oj. A, miałam przeskoczyć samochód, dobra, trudno. We fluffy Yuri go to the rainbow.
Trudno się mówi.
Tu, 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 tu.
Może szybciej jakbyś chciała.
Tu, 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 tu.
Okej.
Tu, tu. Au, nie.
Idziemy do stajni?
Nie. Chwila.
Eryk, ty już nic nie, lepiej nie mów.
No bo zaraz będzie znowu ciekawski.
No, ciekawski Eryk.
I bugi bugi. <laughs>
Aj! Czekaj.
Dobrze, że to przeskoczyłam prawie. U, I, U, A, A, B.
X D. Nie lubię, kiedy ktoś nie odpisuje mi i dlatego nie robię na złość koleżanek.
Ale gdzie ty idziesz do Epony? Ja nie chcę do Epony.
No poczekaj! Czekaj, ona powiedziała czekaj.
Ale, ale po co mam czekać?
No wiesz.
Przecież nagrywamy odcinek.
Jadem.
Przecież później możemy się pobawić. Na razie nagrywamy odcinek.
Dobra, ale wiesz, nie lubię, kiedy ktoś, wiesz, zostawia mnie. Kiedy nagrywa. Pozdrawiam Natalię.
A ja serdecznie pozdrawiam. Yy, jakby to powiedzieć? Taką dziewczynę. Zapomniałam jej imienia. Zapraszajcie ją do znajomych.
Czemu nagrywasz? <laughs> Jakie dziwne pytanie.
Yy, dobra. Zapraszajcie do znajomych, ma yy, ten Maja Winderhart albo, <laughs> albo ten, albo Karolina Summerhart. A wszyscy to jestem ja, dwie moje dziewczyny.
No. No. Yy, ma dwa konta.
Na Karolinie mam yy, Star Ridera jakby coś.
No.
Gdzie ja poszłam? O, jakiś dziadek! Nie!
I believe I fly. Ej, co to jest? Kto to jest?
Jakiś but.
Wow!
Ej, ale...
Czemu nagrywasz?
No, jakie głupie pytanie.
Bo tak. Bo tak. Bo tak.
A, po, a czemu masz nie nagrywać? Tak. Dobra. Without for... Ej, patrz jak ona się popatrzy.
I of life. Bucyk.
Butyk. Buk. Bucyk. Dobra. No nie, no zakredkowałam jego imię. But if I fly.
Dobra, bo zaraz się zabijesz.
Dobra, już, już, dobra, dobra, spokojnie. Ej, zróbmy jej kawał i przed...
Mm.
Yy, pójdźmy do stajni. Zróbmy jej kawał i weź, yy, wezmij podwózkę.
Nie, lepiej nie.
Że tak znikniesz nagle. <laughs> A co dziwne by było.
Dobra.
Dobra, X D, X D. Dobra, zrób, zrobisz jej?
No.
Pa!
Dobra, ale później powiem, że tutaj jestem.
<laughs> I ona.
Jestem w stajni. Epo. Jestem w stajni. Jestem Jestem w stajni
Czemu je wszystko mówisz?
i e, Pona.
X D. Expona. A fajne. Ej, lady jakaś tu. O Jezu! Daj spokój. Nie wierzę.
Co?
A, pokażę wam buga fajnego. Bugi, bugi. Dobra. Bugi, nie! Ugi, ugi, jaki ładny koń. A nie, ja to był mój początkowy, nie? Tylko że ja miałem inną fryzę.
Aha.
Way to you we go. And the wheel. Widzieliście? Widzieliście?
Nie, to nie ten bóg.
Widzieliście? Ale wiem!
A!
Ale ja mam swój własny bóg.
Najechałaś mi na palce.
Sorry, ale <laughs> yy, widzieliście? No ale ja miałam, ja miałam innego buga.
Poczekajcie, nie udało mi się. Poczekajcie, e, mówię, od razu miałam dużo odcinek z takim bugiem, więc nie przesadzam, ale ostatni raz pokażę. I
O nie no, moje ciasteczko, Eryk, zjadłeś mi dużo.
A mogę?
I believe I fly.
Zaraz. To się chyba udaje tylko stajni.
O, no proszę, udało mi się.
Mhm.
No dobra. No to co no? Ja chyba kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pozdrawiam Natalię, grę. <laughs> Nie no, żart. Pozdrawiam Natalię, która y, ze mną nagrywała.
To to, Natalia?
Nie, to widzisz? Na tym czacie.
A.
No i pozdrawiam ją serdecznie. No i ja się z wami żegnam. No i do następnego.
Pa!